Witam, z tej strony Gamingowy Wojciech, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj mamy oczywiście taktykę i wytyczną do 4-4-2 w wersji drugiej lub 4-4-2 zwykłego, w zależności od tego, jak chcecie grać. Podam Wam oczywiście dwie wersje. Taktyka działa na obydwu konsolach, czyli nowa generacja plus stara generacja. Oczywiście na konsoli starej generacji, jeżeli już troszeczkę więcej pograliście, to dobrze wiecie, że na konsoli nowej generacji jest troszeczkę trudniej sklepać akcje, tylko i wyłącznie dlatego, że na właśnie next genie obrona przeciwnika praktycznie sama się ustawia, co postaram Wam się właśnie zaprezentować w klipach później, właśnie po taktyce i wytycznej pokażę Wam jeszcze klipy z PlayStation 5, dlatego polecam właśnie obejrzeć ten filmik w całości, nie tylko skopiować taktykę i wytyczne i sobie pójść i grać, bo szczerze to na komentarze typu chujowe i tak dalej nawet nie będę odpowiadał, bo taktyka i wytyczne to nie jest wszystko, jednak trzeba troszeczkę się nauczyć właśnie daną formacją grać i oklepać właśnie troszeczkę schematów. Na PlayStation 5 jest dużo trudniej, czy też właśnie na ogólnie konsolach nowej generacji, dlatego trzeba uważać, trzeba jednak troszeczkę czasu w tym roku poświęcić, dużo częściej właśnie trudniej jest się przestawić jednak między tymi Fifami. Gra wygląda bardzo podobnie, ale jest różna, jest na maksa różna, jest <laughs> absolutnie inna, szczerze mówiąc to w taką FIFA jeszcze nie grałem tak mocno stateczną, jeżeli chodzi o konsolę nowej generacji. Jeżeli będziecie właśnie używać sobie tej formacji, to musicie zwrócić uwagę właśnie na ustawianie się w obronie. Mamy to w tym roku mocno utrudnione, gdyż właśnie ten jockey, czy też właśnie ta ustawianie się nisko na nogach z użyciem przycisku L2 czy też LT bodajże na Xboxie jest w pełni manualne, dlatego jeżeli właśnie podbiegamy do zawodnika, to w poprzedniej FIFA, jeżeli mieliśmy to na automacie, to nasz zawodnik, im bliżej byliśmy zawodnika przeciwnika, tym nam zwalniał i kontrolował tempo. Tutaj wszystko jest pozostawione ręką gracza. Dlatego należy bardzo, bardzo uważać właśnie w obronie. Jeżeli ogarniacie w miarę grę w obronie, to myślę, że będziecie mieli dosyć dużo sukcesów właśnie z tą formacją i na pewno jeżeli będziecie grali spokojnie, to wszystko będzie git. Można tą formacją grać i z kontry, można tą formacją grać atakiem pozycyjnym. Naprawdę można sobie tutaj fajnie pokombinować. Szczerze, nie wiem, jeżeli byście chcieli zobaczyć właśnie taki materiał, który porównuje konsole starej i nowej generacji w jakichś poszczególnych meczach, to oczywiście chętnie Wam coś takiego nagram i postaram się wypowiedzieć, na co należy właśnie uważać. Bo gierka jest naprawdę różna, jest zupełnie, czy można się poczuć, jakby się grało w zupełnie dwie inne produkcje.
Także wchodzimy sobie w ekran drużyny. Jeszcze nie wiecie, jak ustawić nową taktykę, jeszcze nie graliście nigdy w FIFA, jest to nic prostszego, tylko wciskacie sobie L2 czy też LT na Xboxie, wyskakuje Wam to menu po lewej stronie, wchodzicie sobie w własną taktykę, czy też w Custom Tactics i tutaj mamy kolejne menu, wciskamy sobie jeszcze raz L2 czy też LT i wyskakują Wam tutaj te cztery slociki, na którym sobie to slociku ustawicie. Absolutnie zależy to od Was, wystarczy po prostu pamiętać, gdzie to było, gdzie to jest, żeby później nie było problemów. Także ja mam to ustawione na stylu ofensywnym i wchodzimy sobie i będziemy teraz tłumaczyć, o co mi tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o styl w obronie, ja tutaj używam zrównoważonego, od dropbacku czy też cofniętej obrony staram się trzymać daleko. Działa to bardzo dobrze, jeżeli chodzi na przykład o konsolę nowej generacji, ale jeżeli będziecie tak grali, wasza drużyna będzie się ustawiała bardzo głęboko, w ogóle nie będzie podejmowała właśnie próby pressingu na jakiegokolwiek zawodnika i bardzo podatni jesteśmy wtedy na te tak zwane fineski, na dalszy słupek, <laughs> który póki co lepiej działają niż strzały w polu karnym, dlatego osobiście polecam się trzymać od tego z daleka i bardziej nauczyć się grać w obronie samemu, niż właśnie liczyć tylko i wyłącznie na to, że komputer czy też właśnie konsola zrobi wszystko dla Was. Jeżeli chodzi o szerokość, ja tutaj używam 55, jest to takie po prostu zrównoważone, nie ma tutaj żadnego problemu, mamy czterech obrońców, nie zostawiają oni nie wiadomo jakich dziur. Jeżeli będziecie czuli, że gdzieś wam właśnie zawodnicy, na przykład przeciwnika przy formacji 4-3-2-1, gdzie mają tych trzech napastników, gdzieś wbiegają właśnie w te dziury, można to delikatnie skręcić na 45, ja póki co na 55 działa mi to całkiem dobrze. Udało mi się wbić do tej czwartej dywizji, ale póki co w czwartej dywizji są jeszcze mocne ciężary. Zobaczymy, jak właśnie Division Rivals się troszeczkę bardziej wyrówna. Jeżeli chodzi o głębokość, tutaj mamy 55, też właśnie bez jakiegoś tutaj szału, nie gram tutaj jakoś bardzo wysoko. Można próbować, jeżeli macie bardzo szybkich obrońców, chociaż ja zauważyłem, że właśnie przy kontrach, na przykład z rzutów rożnych, tutaj mogą pojawić się też właśnie problemy, dlatego zostawiłem sobie to na 55, fajnie mi to chodzi. Nie ma tutaj żadnego problemu, zarówno na starej i na nowej konsoli. Jeżeli chodzi o stwarzanie sytuacji, ja mam tutaj ustawiony styl ofensywny, zrównoważony. Zbytnio starałem się właśnie przy tych formacjach też nie przekombinować, bo czasami, gdy ustawimy tego wszystkiego za dużo, to tak naprawdę nie mamy opcji zmiany i mogą pojawić się problemy, dlatego zostawiłem sobie to tak. I jeżeli chodzi o stwarzanie sytuacji, mamy tutaj bezpośrednie podania. Fajnie nasi zawodnicy potrafią się ustawić w polu karnym, można do nich posłać właśnie mocne podanie R1 plus X, czy też RB plus A bodajże, przycisk podania na Xboxie.
Można przyjąć piłkę, postarać się obrócić w jedną czy w drugą stronę, czy może przy użyciu jakiejś najprostszej sztuczki i fajnie można tą piłkę mocno zapakować do bramki przeciwnika, o ile bramkarz nie wyciągnie jednej ze swoich 100 rąk <laughs> i wtedy właśnie pojawiają się takie problemy. Jeżeli chodzi o zagęszczenie szesnastki, mamy tutaj 5, dlaczego wytłumaczę Wam za chwileczkę. I jeżeli chodzi o rzuty rożne, mamy tutaj 1, gdyż zauważyłem, że te kontry po tych rzutach rożnych, jeżeli coś nam nie pyknie, jak stracimy piłkę, to są naprawdę potężne, dlatego staram się, żeby jak najmniej moich zawodników było w polu karnym przeciwnika, a najczęściej i tak to rozgrywam na krótko, bo nawet nie mam nikogo, który mógłby z tej bańki zapakować osobiście w mojej drużynie. I jeżeli chodzi o rzuty wolne, tutaj nie robi to większej różnicy, ja sobie to ustawiam już od lat na dwójkę. Jeżeli chodzi o instrukcje na naszych napastnikach, napastnik numer 1. Wybiegaj za plecy obrońców, tylko i wyłącznie mu ustawiamy i zostawaj z przodu. Dlaczego? Jeżeli gracie na przykład na konsoli nowej generacji, to wasza drużyna będzie się bardzo, bardzo mocno cofała. Przez co bardzo często w ogóle nie mamy opcji, nawet jeżeli odzyskacie piłkę gdzieś wysoko, ciężko jest rozegrać kontratak, dlatego ja to zostawiłem sobie tak i dużo lepiej mi się z tym gra. Dużo częściej można właśnie tę bramkę z kontry załadować, jeżeli chodzi o naszego napastnika numer 2, czyli jest to Ousmane Dembele. Można mu ustawić. Ja osobiście używam, żeby zbiegał na skrzydło. Dlaczego? Możecie sobie nawet zobaczyć w klipach właśnie z początku filmu, gdzie Ousmane Dembele właśnie zbiegał sobie mocno do skrzydła. On, obrońca przeciwnika, cały czas za nim biegał i zrobiła się mega luka właśnie, jeżeli chodzi o sam środek i fajnie można to nieraz wykorzystać. Druga sprawa, fajnie można sobie nieraz właśnie pograć między naszym napastnikiem, a też właśnie naszym bocznym pomocnikiem. Fajnie, fajnie to póki co działa, dlatego sobie to zostawiłem. I nie ustawiałem mu, żeby wybiegał za plecy obrońców, bo jeżeli będziecie mieli jednego i drugiego tak ustawionego, to zauważycie, że oni bardzo często głupio wybiegają i nie macie za bardzo do kogo podać z przodu. I najczęściej musicie tą piłkę podać z powrotem do obrony, przez co cała wasza misterna akcja poszła, nie powiem gdzie. I jest nieraz właśnie różnie. I jeżeli chodzi o nasz tutaj defensywny support, to oczywiście też zostałeś z przodu, żeby jednak aż tak głęboko oni się nie ustawiali. Jeżeli chodzi o naszych bocznych pomocników, nic tutaj absolutnie nie tykałem poza wbieganiem w pole karne przy dośrodkowaniach. Standardowo można powiedzieć, jeżeli chodzi o nawet poprzednią FIFA, mamy tutaj tą samą sytuację. Jeżeli uda Wam się właśnie gdzieś tą obronę przeciwnika minąć, to i z jednej, i z drugiej strony właśnie będą oni fajnie wbiegali na mocnego crossa i właśnie wtedy można fajnie z woleja zapakować praktycznie na pustą bramkę. Bramkarze, mimo tego, że są aż tak dobrzy, to w tym roku aż tak tego jakoś mega nie bronią. Jeden i drugi właśnie boczny pomocnik mamy tutaj dosłownie to samo. Jeżeli chodzi o naszych środkowych pomocników defensywnych, mamy tutaj zostawaj z tyłu, przycinaj linię podań plus właśnie kryj środek. Jeżeli chodzi o naszego drugiego zawodnika, który jest bardziej, można powiedzieć, ofensywny. Mamy tutaj przecinaj linię podań, kryj środek, ale już tutaj możemy sobie ustawić zrównoważonego. Jeżeli macie problemy jeszcze w defensywie, możecie sobie pierw to ustawić, żeby on właśnie sobie zostawał z tyłu. Jeżeli będziecie mieli właśnie, będziecie troszeczkę mocniej się czuli w obronie i będziecie widzieli, że troszeczkę macie mało tutaj się dzieje w środku pola i przez to właśnie wasi napastnicy muszą się mocno cofać, można sobie tego pana później ustawić na zrównoważone. Fajnie to działa, w szczególności jeżeli właśnie wasz ten zawodnik, tak jak tutaj Renato Sanches, ma wysokie pracowitości zarówno w ataku, jak i w obronie. Jeżeli chodzi o naszych bocznych tutaj obrońców, mamy tutaj zostawaj z tyłu plus overlap, czyli właśnie trzymanie się linii bocznej. Dlaczego? Raz, że jeżeli to ustawicie, to zauważyłem, że oni troszeczkę jednak wyżej podchodzą, wyżej się ustawiają na boisku, co bardzo często pomaga, jeżeli znajdziecie się w sytuacji, gdzie bocznym pomocnikiem staracie się gdzieś podryblować, ale nie ma do kogo podać, to zawsze jest to podanie właśnie do tyłu, do tego do zawodnika. Dwa, że jeżeli byście sobie ich włączyli, ofensywnych, wahadłowych w gierce też można sobie to włączyć z krzyżaka, to wtedy oni też fajnie właśnie wybiegają, trzymają się tej linii bocznej boiska i rozciągają delikatnie obronę, przez co, jako że w tym przypadku na przykład Dest będzie znajdował się bardzo blisko właśnie linii bocznej boiska, przez to Gelson Martins ustawi się troszeczkę głębiej, można powiedzieć bliżej właśnie szesnastki, linii bocznej szesnastki i po prostu pomaga to w ataku, jeżeli chodzi o naszego jednego i drugiego obrońcę. Mamy tutaj dosłownie to samo i jeżeli chodzi o naszego goalkeepera, można tutaj mu ustawić, żeby wybiegał do dośrodkowań i grał tak zwanego sweeper keepera. Sweeper keeper bardzo pomaga, jeżeli chodzi o te bardzo, póki co dalej mocne podanie z L1 i dwa razy trójkąt, czy też L1, LB, LB i dwa razy Y bodajże na Xboxie, gdzie posyłacie tą idealną piłeczkę prostopadłą. Bardzo często zauważycie, że wasz bramkarz będzie wybiegał i gdzieś tą piłkę ładował na out. Zdarza się też niestety, że ten zawodnik będzie biegł do tej piłki i potrafi się z nią nieraz minąć. Dlatego polecałbym z tym uważać. I jeżeli chcecie tego używać, to używajcie zawodnika czy też bramkarza, który jest dosyć szybki. Na przykład Ederson ma dużo pace'a, czy też dużo tempa i też polecam na to zwrócić uwagę. Są też zawodnicy czy też bramkarze, którzy robią to samoistnie, jak na przykład Manuel Neuer jest w tym bardzo dobry, też jest szybki, jest dobry właśnie jeżeli chodzi o podania i tak dalej i Manuel Neuer zwykle się nie myli, chyba Manuel Neuer to jest jeden chyba z lepszych bramkarzy, którymi udało mi się póki co grać, jako że trafiłem Gulasza niewymiennego, to póki co gram tym Gulaszem, żeby jednak zaoszczędzić trochę tych pieniędzy i jednak postarać się troszeczkę doinwestować resztę drużyny. Także teraz jeszcze rzucimy sobie okiem na klipy właśnie z PlayStation 5, pokażę Wam właśnie kilka delikatnych różnic i na co trzeba uważać.
Dwa, zauważyłem, że inni twórcy po prostu się pytają i starają się to jakoś wyciągnąć, ile jest tych, można powiedzieć, widzów na nowej generacji i na starej generacji. Ja z wieloma widzami rozmawiam i wiem, że są i tacy, i tacy, dlatego będę starał się to testować na dwie konsole, czy też starej, czy też nowej. Zobaczymy, jak to pójdzie, zobaczymy, ile to będzie wymagało czasu, ale póki co tą formacją można grać na jednej i drugiej konsoli, nie ma z tym żadnego problemu, ale będą formacje, wydaje mi się, że które na jednej konsoli będą bardzo dobre, a na drugiej będą bezużyteczne, dlatego jeśli nawet oglądacie jakieś materiały u innych twórców, czy zagranicznych, czy polskich, to zwróćcie na to uwagę, czy w ogóle ktoś to testował na obydwu konsolach, bo na przykład skopiujecie na przykład taktykę od jakiegoś twórcy, który najprawdopodobniej będzie grał na PlayStation 5, na przykład, wy będziecie grali na PlayStation 4 i w ogóle wam to nie będzie działało, także polecam zwracać na to uwagę. I tak jak obiecałem, jeszcze na sam koniec pokażę wam klipy z PlayStation 5. Gra jest różna, jest inna, jest w ogóle zupełnie inaczej się to gra. Dlaczego? Głównie dlatego, że gdy jesteśmy właśnie, <laughs> na przykład nasz przeciwnik jest w ataku, może ja tu puszczę ten klipik troszeczkę dalej. Zobaczymy, czy piłkę zawodnik tutaj, możecie sobie tutaj zauważyć, że cała nasza drużyna idealnie trzyma właśnie linię obrony. Tutaj akurat tych środkowych pomocników troszeczkę poprzestawiałem, dlatego znajdują się tak blisko i zasłaniają się tym, że to jest niby to Hyper Motion Technology, że cała nasza drużyna stanowi jeden tam zgrany unit, bla bla bla, bla bla bla. Jak dla mnie jest to nic innego, tylko tutaj, jeżeli graliście w FIFA na przykład 20, to pamiętacie, czym było Overload the Ball Side, czy po polsku to było, wydaje mi się, zagęszczenie skrzydeł. Pokrótce była to taktyka, czy też taka mała mini wytyczna, którą się odpalało z krzyżaka, bodajże klikało się do góry i chyba w lewo i wtedy mieliśmy zagęszczenie skrzydeł. Co to powodowało, że jeżeli akcja rozgrywała się z tej strony, to cała nasza drużyna starała się właśnie bliżej trzymać tej strony. Jeżeli szedł przerzut, to automatycznie cała nasza drużyna całym blokiem defensywnym przesuwała się bardziej na drugą mańkę. I moim zdaniem jest to tylko i wyłącznie to, a wciskanie mi właśnie takich pierdół, że fajnie cała drużyna się ubrała w jakieś kombinezony, rozegrali mecz na zajebiście dużej intensywności, bla bla bla. Troszeczkę do mnie to nie trafia, bo w tą grę po prostu gra się bardzo, bardzo nudno. Póki co jest generalnie rozgrywka typu kto będzie miał większe posiadanie piłki, troszeczkę poklepie, gdzieś obrona mu się rozjedzie, wykorzystamy jakiś błąd, jeżeli się nie uda, to najprawdopodobniej skończy się remisem lub wygra zawodnik ten, któremu weszła fineska zza pola karnego. Niektórym się może to podobać, niektórym się to na pewno nie będzie podobała. Mi się to wcale nie podoba, bo szczerze mówiąc to jest dużo sytuacji, w których widzicie, że wasz przeciwnik jest dużo, dużo gorszy od was, ale jest mega, mega zabunkrowany, siedzi mocno z tyłu.
I nie za bardzo da radę tą bramkę strzelić. No ale nic, puścimy sobie te klipy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Widzicie, że <laughs> cała nasza właśnie drużyna, tak jak wcześniej mówiłem, wszyscy się przesunęli na tą stronę, z drugiej mańki się zrobił gap, którego przeciwnik, jeżeli nie wykorzysta, to najprawdopodobniej daleko nie zajedzie, dlatego proszę bardzo, odzyskaliśmy piłkę, staramy się tutaj właśnie coś rozegrać. Warto używać właśnie przycisku L2 czy też LT od zastawiania. Tutaj oczywiście w środku nie ma za bardzo gdzie przejść, bo mamy i środkowych pomocników, i cały blok obronny przeciwnika, dlatego trzeba kombinować troszeczkę inaczej i najczęściej właśnie trzeba mocno grać przez skrzydło. Co tutaj zrobiliśmy Ousmanem Dembele? <laughs> Udało nam się przeskoczyć tego zawodnika samoistnie. Zeszliśmy sobie trochę do boku, znaleźliśmy trochę miejsca, załadowaliśmy najmocniej jak się dało, żeby jeszcze tego nie przestrzelić i udało nam się strzelić bramkę. I tutaj już kolejna sytuacja, bardzo podobnie. Tutaj chyba, z tego co pamiętam, nie udało się tej bramki strzelić, ale metodyka jest mniej więcej ta sama, postarać się właśnie poklepać. Zobaczcie w ogóle, tak samo jak mówiłem wcześniej właśnie o tym zagęszczeniu skrzydeł, czy też przeładowaniu skrzydeł, jakkolwiek to się nie nazywało. Cała obrona naszego przeciwnika znajduje się wyłącznie tu, tutaj gdzie jest piłka, nic tutaj się nie rozjeżdża. Jeżeli pogracie na nowej generacji, to na starej generacji, to zobaczycie, że w ogóle taka sytuacja nie będzie miała miejsca i bardzo często wasza drużyna będzie biegała jak banda poparzonych ludzi, dlatego no nie wiem, mi to nie leży. Nie podobają mi się takie zagrywki marketingowe, w którym ludzie są zmuszani, żeby po prostu kupić sobie nową konsolę tylko po to, żeby właśnie wasza drużyna się lepiej ustawiała i żeby grało wam się dużo łatwiej. Nie wiem, dajcie mi znać, co o tym myślicie, dajcie mi znać, na jakiej konsoli gracie częściej <laughs> lub na jaką konsolę w ogóle posiadacie. Ja najprawdopodobniej będę trzymał się cały czas tego samego, że będę testował formację zarówno na starej i na nowej generacji. Ewentualnie jeżeli na nowej generacji formacja będzie bardzo grywalna, a na starej będzie do niczego, to po prostu będę to rozgraniczał i będzie gdzieś to w tytule, że jednak i na pewno na początku powiem, że jest to formacja tylko i wyłącznie na next gena, tylko i wyłącznie na old gena. Nieważne, zobaczymy, jak to pójdzie, bo moim zdaniem bardzo mi EA utrudniło w tym roku życie, no ale cóż. Ja Wam osobiście dziękuję za to, że dotrwaliście do końca. Jeżeli obejrzeliście cały filmik, dajcie znać. Jeżeli Wam się chce, to kliknijcie łapeczkę i tak dalej. I cóż, do usłyszenia w kolejnym materiale. Ja idę męczyć dalej te flaki z olejem i postarać się właśnie tutaj coś dla Was jeszcze poogarniać. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym.